No, niech pan mówi.
Yy, dzwonię w sprawie karpia królewskiego z Olixa.
No, niech mi pan, niech mi pan mówi.
Yy, słucha pan, yy, tak naprawdę to ja to nie znam się za bardzo na rybach, ale chcemy, znaczy mój teść, mój teść, yy, moje dziewczyny też, yy, tam ojciec yy, lubią tak jakby, no.
No. Nie śmierdzi, bo powiem panu, ja trzymam w płuczce, tak więc on się wypłukał już po pierwsze, po drugie jest ze stawu piaszczystego, a po trzecie je tylko zboże jadł, więc jakby pan kupił karpia z paszy,
Czesiek, ale nie Michniewicz. dziesięć złotych. Hej Mahonek, zadzwoń jako że potrzebujesz choinki do kościoła, jak ci ktoś wyceni, to powiedz, że potrzebujesz za Bóg zapłać, ewentualnie odmówisz za niego koronkę lub paciorek.
No.
po paszy, to je paszę,
No.
Będą jajca, pozdro ziomeczku.
to kurwa to się nie da zjeść.
To tak śmierdzi?
A tu, tak. A tutaj powiem panu, już przy, już przy, przy tym, przy smażeniu pan czuje, kurde, że to pasza jest. A tutaj to jest karp, mówię, karmiony tylko i wyłącznie zbożem i jest żółty, to widać, widać po rybie od razu, że on jest żółty, nie?
No. No właśnie, ja, ja widzę, ja widzę te pierwsze zdjęcie, tylko że one właśnie takie, tak jakby powyginane twarze mają, nie?
Nie, to zdjęcia to tam pan nie, nie patrzy, to przykładowe zdjęcia są, to, to, to nie patrzeć na to.
A to nie są te zdjęcia, a to nie są, a to nie są zdjęcia prawdziwych pana, yy, tak jakby ryb.
To tutaj wie pan nie... Znaczy tak, tylko że, że wie pan, że to może było kiedyś, może w, w tym roku, może w tamtym roku to zdjęcia tylko są, to, to wie pan, to nie, nie, nie patrzeć na to, bo...
One, one właśnie takie wy, wyglądają, jakby miały takie głowy krzywe, nie?
Nie, to, to, to głowy, <laughs> głowy raczej nie mają krzywe.
No.
Raczej, wie pan, raczej są w porządku, tylko mówię, no, no, yy, a z daleka pan jest?
No nie, no to właśnie, a ja, ja, jeśli chodzi o odbiór, no to tylko odbiór osobisty, rozumiem, tak? No, no to nie, nie wiem, ja, ja jestem z Zaklikuwa.
Tak, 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 a ile by pan tego chciał? To znaczy?
Nie wiem, a, bo pan skąd jest?
Potoczka.
No jest z Zaklików. Wie pan gdzie jest Irena?
Zaklików, no, no to, no, no, no wiem, no wiem, no wiem.
Wie pan gdzie jest Irena? No to ja, ja...
No to ma pan do, ma pan do mnie jakieś dziesięć kilometrów, dziesięć dwanaście kilometrów.
No. No to ja spod Ireny.
No to nie ma problemu, to mówię, to, to, to podjedzie panu i bez problemu, ile pan potrzebuje, tyle pan.
No dobra, ale przepraszam, ale muszę do pa panu zadać te, te takie głupie pytania jak amator bo, rybny, no bo ja nie jestem, wiem, że pan na pewno, pan, pewno, pan na pewno ma doświadczenie, nie?
No, no. No.
No to właśnie chodzi o tak, o, będzie śmierdzieć mułem, na pewno nie będzie śmierdzieć mułem?
Niech, wie pan co, ja bym panu doradził. Ryba ma swój, swój smak i swój zapach. Niech pan przyjedzie sobie wziąć jedną rybkę, a potem będzie pan wiedział, jaka to jest ryba i, i wtedy pan sobie weźmie na święta ryby, bo mówię, no, no ja mam rybę, mówię, nam nikt nie daleka, każdy bierze z potoczka, bo w potoczku są stawy piaszczyste.
No. A.
Więc dlatego, wie pan, jest ryba wyśmienita, no ale mówię, każdemu co innego pasuje.
Dobra. To już bez, to wiadomo, tam też bez szczegółów, nie? Bo też tak za bardzo się nie znam. Yy, czy na przykład można, można kupić od pana żywą albo martwą?
No.
Czy na przykład jakbym chciał...
Można kupić i żywą, i martwą. Można kupić żywą, ja panu po prostu ją tam uśpię, nie?
No. No. A na przykład jakbym chciał od pana kupić taką ma- y, żywą, y, żywą rybę, nie? I na przykład dzień przed świętami ją y, zabić.
No.
I na przykład mógłbym ją zabić w jakiś taki sposób, który ja bym mógł zrobić, typu na przykład No kurczę, no nie wiem, bo na przykład, nie wiem, utopić, wie pan, taki jakiś yy, sposób, sposób taki, żeby, nie chciałbym na przykład zatłuc młotkiem czy takie rzeczy, nie?
Oczywiście.
Tylko tak, yy, no po prostu jakoś, no nawet nie wiem, no bo nie, nie znam takich sposobów za bardzo, ale na przykład, nie, nie,
Nie, no raczej, raczej, wie pan, raczej, raczej to się na szybko, żeby się nie męczyła ta ryba, no to...
jak, jeśli pan ma doświadczenie, żeby na przykład,
Przemko. piętnaście złotych. No niestety.
No.
yy, nie wiem, jak pan był na przykład nawet dzień, dzień wcześniej mógł taką rybę załatwić, no to dla mnie było lepiej, ale na przykład jak żeby nie zawracać głowy, no to nie wiem, jakiś jakby miał pan sposób typu, nie wiem, na przykład na przykład w reklamówkę zawinąć i na dwór wystawić, umrze wtedy ryba?
No tak, ale to się męczy wtedy ryba, nie?
A.
Ja powiem panu, no najszybciej, najszybciej to by było po prostu przywalić. Ja, ja mogę panu to zrobić, nie?
No tak, tylko mówię, że wtedy, wtedy, no właśnie, tylko wtedy też będę musiał jechać i tam, żeby pana męczyć, a...
Żeby, żeby ta ryba się nie męczyła.
No dobra, to inaczej.
No nie, no to męczyć. Nie, to nie jest męczenie. Uwie, niech mi pan uwierzy.
A
To nie jest męczenie. Ja ją po prostu zabiję.
to, to po, e, powiem panu tak, bo tu mi nawet y, y, dziewczyna podpowiada, czy nie dałoby rady zrobić tak, że my po prostu dzień przed Wigilią byśmy wsadzili karpia do pralki z praniem i żeby on się prał i w tym proszku, żeby zdechł od, od odoru.
No. No. Wie pan co? <laughs> Dobra. Pogadamy może kiedy indziej. Dobra, bo teraz naprawdę nie.
No, no nie. No, no dobra, no bo to jest...
Nie, nie. To trochę niepoważnie pan mówi.
No, no bo, bo nie wiem, czy właśnie to by tak się męczył ryba, czy...
Nie, nie. Ja mogę panu zabić ewentualnie, jak pan chce, jak nie, no to, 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 to nie.
No dobra, to, to dobra, to najwyżej po prostu ja zadzwonię do pana przed samymi świętami i pan, pan, zje, pan, pan je tam, dobra.
Jak coś, to zapraszam na miejsce, dobra? Poz... Pozdrawiam. Dobra.
Dzięki, dzięki.
Dobra, no, pozdrawiam, do widzenia.
Do widzenia. Ciekawe, co chłop sobie pomyślał, że, że karpia chce do pralki wsadzić i ten.
Halo, dobry wieczór.
Dzwonię tutaj u nas z parafii. Hmm, powie mi pani, czy byłaby w, pani w stanie y, choinkę y, jakby przekazać dla nas, y, dla, no po prostu do kościoła, żeby ją wstawić.
A z jakiej parafii?
No tutaj od, od nas z Biertowic.
Z Biertowic, pewno, że tak. Tak, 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 tak.
My,
Yy, to proszę powiedzieć, to kiedy ja bym ją mogła podrzucić?
yy, powiem pani tak. Yy, ja mogę podesłać tam od nas chłopaka, mógłby zabrać. Tylko pytanie tak, bo pani chciała, chciała za, za tą choinkę jakieś pieniążki.
A.
Yy,
Nie, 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 nie. W takim razie do kościoła to absolutnie nie.
bo to dla nas, dla kościoła chcemy tak jakby, yy, żeby wystroić troszkę lepiej kościół niż co roku. Teraz wiadomo, jaki jest kryzys, na to ogrzewanie też yy, troszkę pieniążków trzeba zostawić więcej mimo wszystko. Yy, dlatego tak myśl, dlatego tak pomyśleliśmy, Yy, czy właśnie tutaj lokalni ludzie, żeby nas wspomogli, nawet takie, taka głupia, taka głupia...
No. Tak, tak. A proszę, a proszę powiedzieć, no. Ale ta, tą choinkę jakoś by ewentualnie przystroić, jakby, czy po prostu, jak, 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 jak to ksiądz widzi?
Yy, wie pani co? Dobrze by było jakby no jakieś tam nawet głupie lampki dać, jakieś bombeczki, to też zawsze by trochę pomogło, nie?
Bombki jakieś, to wie, wie ksiądz, to, <clears throat> to ja bym, a na kiedy to ksiądz potrzebuje? Bo ja bym, ja bym się tym zajęła, tylko kurczę, no, żeby ją przystroić.
Yy, nie, nie, nie musi pani, nie musi się pani śpieszyć, ale tak naprawdę mszę mamy w niedzielę teraz, ale już na kolejną mszę, już nie tą, tylko następną, czyli to będzie już dziesiąty czy jedenasty, to już fajnie, żebyśmy mieli to w kościele, bo to yy,
No. Tak? Tak. A nie, to na pewno, to wie ksiądz, ja w przyszłym tygodniu ja bym to zrobiła. I bym, tak żeby było symetrycznie, no.
pani by to jak, tak jakby nie, pani by na tym nie straciła, pani by chciała wspomóc, no to o, oczywiście weźmiemy, bo nawet przed kościołem też ustawiamy sobie szereg takich choineczek.
No to wie ksiądz, a proszę powiedzieć, a ile ksiądz by chciał w ogóle tych choinek?
No domyślnie te, do kościoła chcemy mieć sześć, dwie małe i cztery większe i przed kościołem to już tam zależy, ile nam się uda. Nie wiem jak, nie, nie wiem jak pani, ile pani może sobie pozwolić, tak? Bo ile pani ma, ile pani ma tak, tak, tak jakby dostępnych, o.
Dostępnych to y, ja mam około chyba <clears throat> dwadzieścia, z trzydzieści.
Nie no, to, to też bez, bez przesady, bo no to wiadomo, że to jest pani interes, nie?
Mm. Ale tak sensownie, żeby, żebym to mogła jak gdyby ofiarować do parafii i żeby po prostu y, też tam no, był ksiądz zadowolony z tego wystroju, nie?
No tak, no ale nie chcemy też wykorzystywać ludzi, bo to skoro trzeba zapłacić, no to też ciężko, żeby pani rozdawała choinki, nawet jeśli chodzi o kościół, tak?
Ale no to nie, ksiądz, to, to jest <laughs> akurat taki cel, że tutaj nie żałuję niczego, nie? Tylko właśnie proszę powiedzieć, yy, ile tych choineczek by tak ksiądz chciał mniej więcej?
Jakbyśmy dostali od pa- jakbyśmy jakbyśmy dostali nawet od pani te dwie choinki, naprawdę byśmy byli zadowoleni.
Czyli tak, dwie, czyli do, do kościoła, no, no. Ale więcej, ale więcej, więcej, tylko ja, ja księdzu chętnie dam, tylko proszę powiedzieć ile. Ile tam ksiądz mówił, że sześć by potrzebował?
Tak, no sześć chcieliśmy mieć w środku i osiem na dworze.
Sześć i osiem na dworze? Sześć i osiem na dworze. To jest ile? To jest trzynaście?
Lidia Szulczewska, czterdzieści sześć złotych osiemdziesiąt pięć groszy.
Jeśli chodzi o przebranie, no to mamy tutaj parafianów, my, my, tak jakby co, co tydzień inny, inny parafianin stroi, więc na pewno też przynoszą swoje ozdoby, ale tak naj, najbardziej na,
Bez ciebie życie traci smak, cztery siedem cztery siedem letnia fanka.
No.
zależy nam na choinkach.
Na choinkach. To wie ksiądz, to, to się umówmy tak, że te czternaście parafii ofiaruję.
Mhm.
Ale już gdzieś tam bez tego przystroju, nie? Bo tak myślałam o tych dwóch, że będą z przystrojem, bo bym przystrój zrobiła, ale na czternaście już nie jestem w stanie. Więc po prostu umówmy się tak, że przekażę do parafii czternaście tych choinek, dobra?
Nie ma pro... Dobrze. Super. Naprawdę to jest i tak bardzo, bardzo duży gest i nawet się nie spodziewaliśmy, że możemy od tyle otrzymać wsparcia i naprawdę, chcieliśmy tylko jedną choinkę.
<laughs> Nic, ja, ja się cieszę, że też mogę tutaj księdza i parafię wspomóc sąsiednią, bo ja tu z Rudnika jestem. Macie mszę święte? W poniedziałek? Na przykład w poniedziałek, o której macie mszę święte?
Yy, yy, nie, my teraz w niedzielę będziemy mieli pierwszy wystrój. Takie, my w...
Nie, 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 tylko w ogóle regul- regularnie kiedy można księdzu to przekazać?
A kiedy przekazać? Yy, koło szesnastej kończę mszę tutaj wszystkie w okolicy, to po szesnastej mogę przyjechać.
Tak. Po szesnastej w pi... Po szesnastej w piątek? To się umówmy na po szesnastej w piątek, co?
Pasuje.
Tak? No to super. To ja zaraz <clears throat> poodkładam te te i, i, i żeby na księdza po prostu czekały. No i no to w takim razie ja wyślę adres, chyba że po prostu to ja mogę podrzucić, bo to też nie jest problem, że ja, ja bym mogła księdzu jakoś podrzucić.
Dobrze. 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 Bardzo dziękuję. Yy, no, bardzo dziękuję.
Znaczy, to, to, to co, podrzucić księdzu, czy, czy jak?
Ja, po, yy, ja do pani zadzwonię, yy, skoro w piątek mamy się, na piątek mamy się dogadać na odbiór, więc, znaczy, no, czwartek czy na, jeszcze raz, bo kurczę, już mi się pomieszało.
A.
Piątek czy czwartek, jakby pani pasowało bardziej.
Bardziej piątek by mi pasował.
No to w piątek po szesnastej, albo nawet wcześniej trochę bym do pani zadzwonił i my podjedziemy i ile się uda, to zabierzemy, tak?
No. No to super, no to fajnie. No to tak się umówmy.
Dobrze.
No to super, no to z Panem Bogiem w takim razie. Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję. Widzowie, skręciło mnie. Nie wiem, tak... Mam wyrzuty sumienia, że tak... Że to, że księdzem jestem. Ja mam wyrzuty sumienia, że jestem księdzem, naprawdę. Chciałem od pani kupić choinkę w tym roku, tym bardziej, że widziałem panią w telewizji, o tak opowiem. Ho!
<laughs> Okej, super miło. Trochę późna godzina na choinki o tej porze, ale jak pan chce kupić, to nie ma sprawy.
Ale, ale... Ale naprawdę się dodzwoniłem do pani z Rolnik Szuka Żony?
<laughs> Tak.
O, no to kurczę, naprawdę, ja jestem fanem ogólnie pani, bo kibicowałem i jestem taki za panią byłem i pani, bardzo ładnie pani, pani wygląda, się prezentuje.
Miło mi.
Ale muszę od pani kupić, tym bardziej, że mieszkam tam dwadzieścia kilometrów od, od plantów.
Miło mi bardzo.
No to jak do pani tu nie zadzwonić i nie kupić?
No to super, to tym bardziej zapraszam, to już w ogóle jest bardzo blisko.
Kurczę, pieczone. No, powiem pani tak, yy, chciałem taką choineczkę do dwa i pół metra właśnie, jak największą.
Nie będzie problemu. To może, nie wiem, tak dzień, dwa wcześniej, jak pan się zdecyduje już, że, znaczy no jak pan na pewno chce, to super, ale konkretnie po prostu umówimy się na dzień, tylko potrzebuję dzień wcześniej wiedzieć, dobrze? Bo też pracuję jeszcze i no nie zawsze jestem w domu.
Do, do... Dobrze, a mogłaby pani... No to też głupie pytanie, no ale muszę powiedzieć. Kurczę, jak już się dodzwoniłem, to już nie wytrzymam.
<laughs> Pyta pan śmiało.
<laughs> Tam, znalazłaś się tam tego koniec końców chłopa? <laughs>
No koniec końców coś tam jest, na razie jestem zadowolona, jak wyjdzie wszystko, to czas pokaże, wie pan. Też yy, program jest bardzo intensywny, nie ma co ukrywać.
No tak, ja jestem, ja jestem rozem, rozemocjonowany, bo mówię, tutaj kibicuję pani i mówię, kurczę, no fajnie jakby taka ładna dziewucha sobie znalazła odpowiedniego chłopaka, nie?
Eee, bardzo mi miło, dziękuję. Nie, na razie jest dobrze, no.
No.
Życie zweryfikuje, wychodzę z założenia, że zweryfikuje czas i życie, no. Po prostu. Tak to działa chyba.
No dobra. No dobra, nie będę pani zawracał gitary, bo wiem, jak osoby, które zyskują dużo na popularności, bo sam kiedyś byłem popularny, yy, mają yy, jakieś plotki, zaraz piszą, jakiś super ekspres, kto z kim się rozstał, kto z kim jest, wiem jak to działa, więc życzę pani dużo zdrówka i ja zadzwonię.
Mhm, mhm. A pan był popularny jak? Może ja znam pana.
A ja, ja jestem youtuberem, wie pani? Ja mam dwieście tysięcy ponad subskrypcji na YouTubie.
I jako kto?
Yy, YouTuber.
Co? Ja na YouTubie mało siedzę, nie mam czasu na to.
No, a ja jestem youtuberem, wie pani?
Ale...
dwieście tysięcy, no, wie pani co znaczy stream?
Stream, no wiem.
No, streamuję sobie na YouTubie tam, że no kurczę, jestem po prostu streamerem, tam siedzę, dymy, ro, dymy robię.
Mhm.
Wie pani.
Trzecie rzeczy.
No, także no, ale fajnie, że pani chociaż nie, pa, fajnie, że pani nie jest gwiazdą, że pani potrafi porozmawiać normalnie.
Jasne. Nie, ja, broń Boże, ja nie jestem gwiazdą i ja się śmieję, że ja tylko zostałam pokazana w telewizji. Ja do końca będę powtarzała, że ja swoją naturalność i autentyczność zachowuję. Na pewno ludzie inaczej tam reagują, bo gdzieś tam widzieli tak i w ogóle. No to jest miłe, bo mam miły odbiór, więc naprawdę się cieszę, bo no nie spotykam się z jakimś tam hejtem, a myślę, że też jestem silna psychicznie, ale no nie jednego chłopaka można, czy tam dziewczynę złamać tym i tego najbardziej, no, no można powiedzieć, no nikt tego nie lubi, ale no też jak...
A, a, a powie mi pani, albo dobra, nieważne. Nie, nie, fajnie, nie, dobrze, właśnie ja...
Nie, pyta pan śmiało, nie, naprawdę, pyta pan śmiało.
Nie, bo to, bo dziewczyna, bo ja mówię, ja jestem dopiero tam na, moja dziewczyna jakby mi spoileruje i mówi, powiedz o strzelcu z łuku. Ja tego nie rozumiem akurat.
A co strzelcy z łuku?
Właśnie nie, nie wiem. No nieważne, w ka- <laughs>
Nie, naprawdę, wcześniej pan po prostu zadzwoni, to się dogadamy na konkretny dzień, godzinę i no.
Dobrze, dziękuję. Dobranoc życzę.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc, dobrej nocki.
Dobranoc.
Widzowie, czekajcie, bo ja powiem wam szczerze, oglądałem wszystkie sezony Rolnik Szuka Żony, ale muszę zobaczyć, z kim rozmawiałem. Wiem, że tego sezonu nie oglądałem. Jak ona wygląda? Młoda szprycha? Klaudia, Rolnik Uszkodzony. Czekajcie, bo ja muszę za... To jest ona? O! O, jest!
Klaudia jest dziewczyną, która wie, do czego dąży i jasno określa swoje priorytety.
Ja z nią gada.
Ukończyła Politechnikę Białostocką, zdążyła zaznać Ja już.
To ona? O, z Białegostoku, patrzcie. I choi... są choinki, widzowie, patrzcie! Ja tu dzwonię, tu są te choineczki, pa! Nie no ładna, moim zdaniem ładna dziewczyna.
Dobry wieczór.
Dzwonię w sprawie pieska Husky Dogs.
Tak.
No, powiem panu, wstępnie jestem zainteresowany, tak?
A skąd pan jest?
No, do pana mam akurat niedaleko.
To znaczy? Z, niedaleko.
A, chodzi o miejscowość, tak? A wie, a wie pan gdzie są, wie pan, wie pan gdzie są Worsy?
Okej. Okay. No w każdym razie została... Został... Il... E, wie pan, jeszcze nie znam tutaj, że tak powiem, za bardzo y, logistyki. A to jest ile kilometrów mniej więcej, tak plus minus?
No z dziesięć do pana mamy.
A, dziesięć kilometrów, a to miło. E, no, no faktycznie niedaleko.
O! No. E, powiem panu tak, no dzwonimy w sprawie Husky Dogsów, no bo tutaj jak, tak jakby najbliżej nam pofiltrowało.
To jest jedna suczka po prostu.
No dobrze, ale została z wyciętym pikselem na nosku?
Tak, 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 tak.
Ja pierdolę! Ile tych psów było?
Pięć.
Pięć było i akurat została ta najgorsza z pikselem wyciętym. Ja pierdzielę. Powiem panu tak, ile pan...
A to jest...
Ile pan...
No.
Nie, tak szczerze, dobra, bo tam też nie chcę panu... Ile pan tak za tego pieska chce pieniędzy?
Znaczy generalnie tak, tu chodzi generalnie o, o zwrot kosztów jego utrzymania, w związku z czym ja po, od państwa brałem po pięćset złotych, tak?
No tak, tak. Po pięćset złotych, tak?
Mhm.
Czyli za te wszystkie pieski po pięćset złotych za sztukę proponuję panu trzysta pięćdziesiąt za to, że ten pies jest uszkodzony, tak? Fabrycznie, tak jakby.
Nie jest uszkodzony, to nie chodzi o uszkodzenie po prostu, bo ten pies nie jest uszkodzony, on ma tylko, po prostu tylko strupka, który za parę dni zniknie zupełnie.
Nie. Tak? Eee, to dlaczego dziw...
A tu chodzi... A...
Eee, to dlaczego dziwnym trafem ten pies z uszkodzonym pikselem na, na głowie został y, niewybrany? Bo jest uszkodzony.
Nie, po prostu, bo państwo chcieli samców. Chcieli chłopczyków po prostu.
Aha.
Każdy, kto do mnie dzwonił wcześniej, prosił o chłopców po prostu, a nie o dziewczynkę. Bo chcieli mieć po prostu samczyków, a nie, a nie suczkę.
Eee.
To jest po pierwsze. Po drugie, e, szczeniaki były karmione e, kanubą i, i, i francuskim mlekiem e, Nane, które kosztuje opakowanie dziewiętnaście euro za, za osiemset gram. Takich opakowań poszło siedem.
Proszę pana, ja to wszystko rozumiem, tak? Fajnie, tu euro, tam funty, ale my mieszkamy w Polsce, niech pan się posługuje walutą polską.
Mhm.
A nie, że pan zapłaci dwadzieścia euro, trzydzieści euro, niech pan powie to w złotówkach.
Opakowanie, opakowanie mleka kosztuje prawie sto trzydzieści złotych w Polsce, jeżeli pan to interesuje.
No właśnie, to niech pan mówi.
I takie opakowanie kosztuje siedem.
To niech pan mówi sto trzydzieści złotych, a nie, a nie tam dwadzieścia euro. Proszę pana, to, że pan powie dwadzieścia euro, to nie znaczy, że ja więcej zapłacę za psa.
<laughs> To nie chodzi, ma pan rację, tylko że chodzi o to, że, te, że mleko było nie kupowane w Polsce, w związku z czym mówię, ile ono kosztowało. A zresztą to nie jest problem chyba yy, przeliczyć sobie po prostu, ile to jest.
Proszę, dobra, inaczej. Ja pana, y, wie pan co? Ja pana rozumiem. Nie chcę pana też denerwować, bo też się pan zdenerwował, ja też jestem zdenerwowany. Y, to jest owczarek jaki?
To nie jest owczarek, to jest Syberian Husky.
Znaczy husky, jaki to jest?
Świnta, świnta i po świntach, pasterka na
Syberian Husky.
No.
moście i woda z gwinta, piździ, że przeginka, robika drinka i zawika z tego minka.
I on powinien, yy, i on powinien yy, żyć w wa- warunkach syberyjskich, tak?
Strefa rowerzysty. piętnaście złotych. Pozdro Mahon buźka mrugająca okiem, zapraszam na serwisy rowerów, możliwość wysyłki, naprawy
Znaczy no, Husky Syberian tak, trochę faktycznie na Syberii, tak?
No właśnie.
i odesłania roweru uśmiechnięta, uśmiechnięta buźka.
Przepraszam, że tak na pana naskoczyłem, ale musiałem po prostu, wie pan co, no ja y, kocham zwierzęta, ja sobie nie pozwolę, żeby pan nimi pomiatał, tak?
A kto pomiata zwierzętami, przepraszam?
No wkurzyło mnie to, że pan, y, wie, że pan sprzedał wszystkie zwierzęta po kolei, a tego najgorszego z brakującym pikselem na, na, czo, yy, na twarzy, że pan, yy, wie pan, że został, nie? Tak mi się smutno zrobiło, że
Ale został tylko, proszę pana, y, ramka, która się zrobiła na nosie, która za parę dni nie będzie jej widać, zrobiła się akurat wczoraj, w związku z czym to, a pieski były odbierane od poprzedniej soboty, bo, poprzedniej, bo ogłoszenie już jest od y, dwóch tygodni na O L X-ie prawie. W związku z czym nie wiem, czemu pan się irytował, bo pierwszy piesek był zabrany w sobotę, drugi był zabrany tydzień temu w niedzielę, trzeci piesek był tego był zabrany we wtorek, czwarty dzisiaj państwo przyjechali z, z, z Karpacza, czyli jechali w dwie strony prawie tysiąc kilometrów po pieska, a dlatego chociażby, że pies jest z dobrych dwóch linii, bo ojciec jego jest to Cody, który jest przywieziony z Wielkiej Brytanii i to jest husky z linii amerykańskiej, a matka jest z linii czeskiej.
no nie. No.
I, przywieź- i matka jest z hodowli spod, spod Warszawy.
A. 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 Dobra, dobra.
No właśnie.
No, rozumiem. Kurczę, no to przepraszam, no ale no to emocje wzięły górę, nie? No nieważne.
Okej.
Yy, a powiem pan tak, jak ten piesek dorośnie, ten haskacz, nie? Mieliśmy kiedyś haskiego, zmarł niestety tragicznie. Yy, jakbyśmy wzięli tego haskiego, on tak samo jak, jak ten nasz stary haskacz, on by normalnie dzieciaków na, na kuligu, na sankach woził po śniegu.
Rozumiem. Jak najbardziej, bo husky to jest rasa pracująca, one bardzo lubią ciągnąć, bardzo lubią, um, bardzo lubią y, wszelką aktywność fizyczną. To tak samo jak ja na przykład robię treningi z moimi psami, z moimi psami, one ciągną po prostu sobie aktywność fizyczną.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Czyli jeżeli pan zacznie na przykład maleństwo, które ma niecałe no dokładnie, to niech pan mi uwierzy, będzie na pewno ciągnął i będzie chciał się w ten sposób bawić, bo dla niego to jest po prostu rodzaj pracy.
Ciągnął. Ja.
To była rasa, która granica, bo husky to są psy zaprzęgowe.
No to właśnie, to chodzi o zaprzęg. By miał ciągnąć takie, wie pan, obrzydliwe rzeczy. Chodzi mi o brzmi, nie?
Znaczy nie wiem, jakie pan ma skojarzenia.
Powiem pan tak, chcę kupić, chcę zapłacić, ale mówię, żeby był pies y, ciągnący, ale y, jeszcze raz, pies do ciągnięcia, sanie, dzieci, żebyśmy na podwórku się fajnie bawili tutaj, jeździli se, no.
Szczeniak. Najwcześniej pan może zacząć robić z nim te, tego typu aktywność fizyczną po roku czasu. Rośnie, bo na razie to jest szczeniak, który się urodził w, we wrześniu, osiemnastego września i on ma dopiero dwa miesiące czasu i jego waga to jest na razie niecałe pięć kilogramów.
No tak, ale dlatego pytam, dla, dla, dlatego się pytam o jego przodków, czy oni na przykład właśnie y, ciągną sanie, czy są takie rodzinne te pieski, a nie tam, że pan y, posługuje się, y, pan, pan się posługuje ordynarnymi słowami, o to mi chodzi, nie?
I dopiero pies, bo jego, ja się nie posługuję ordynarnym słowem, tylko w pańskim mniemaniu to jest skojarzenie ordynarne.
Normalnie psa...
W języku polskim słowo ciągnąć nie oznacza to, co pan myśli, tylko znaczy wykonywać pewną pracę. Nie wiem, jakie pan ma skojarzenia po prostu, ale jest to co najmniej dziwne.
No dobra, nieważne, bo to...
Ja panu mówię, ja mówię jak, jaką pies wykonuje aktywność i panu to tłumaczę.
Rozmowa z... Ro...
Pan ma skojarzenia jakieś pornograficzne. Nie wiem, czy pan jest normalny w tym wypadku, bo to jest co najmniej coś, coś dziwnego. Ja panu określam jakiś rodzaj rasy, bo się znam, jestem dwadzieścia lat pracuję z huskimi i od dwudziestu lat.
Eee, słuchaj mnie, słuchaj mnie, eee, słuchaj mnie, eee, słuchaj mnie, szma... Słuchaj mnie, ty, eee, słuchaj mnie, słuchaj mnie, eee, nie posądzaj mnie o takie rzeczy, bo ja miałem już nie jedne, miałem jednego huskiego, bardzo rodzinny pies, fajny, eee, nie gadaj mi takich rzeczy, bo naprawdę nie zadawaj mi tego pytania. Nie zadawaj mi tego, nie zadawaj mi tego, nie zadawaj mi tego pytania.
Dobra. Wydaje, wydaje mi się, że ta rozmowa chyba właśnie się skończyła. Życzę panu miłego wieczoru, do widzenia panu.
Do widzenia. O, widzowie, wkurwił mnie. Wiesz, wiesz, że przegiąłeś. Wiesz, że przegiąłeś. Nie zadawaj mi tego pytania.